Sytuacja demograficzna Polski wygląda bardzo podobnie do sytuacji demograficznej Europy. Nasze społeczeństwo się starzeje, mamy oczywiście kryzys demograficzny i z roku na rok przybywa nam osób starszych, którzy w dłuższej perspektywie będą wymagali zupełnie innego podejścia do kwestii świadczeń zdrowotnych, ale również będą inaczej, w innym stopniu funkcjonować w naszym społeczeństwie, zarówno w aspekcie pracy, jak i w aspekcie finansowym, jak i w aspekcie gospodarczym. Ta tematyka jest bardzo ważna, dlatego że zmiany te zachodzą postępująco i jest nieuchronne dostosowanie naszej polityki do wyzwań, jakie stawia przed nami starzejące się społeczeństwo. Dotyczy to nie tylko zdrowia, które jest oczywiście bardzo ważne dla nas wszystkim, ale przede wszystkim kwestii związanych z naszą gospodarką i naszą ekonomią. Starość, która do niedawna kojarzyła się tylko ze smutkiem i cierpieniem, dzisiaj dla wielu osób jest momentem życia, w którym wreszcie można realizować swoje plany. Wynikiem transformacji jest wydłużenie się przeciętnego życia już w tej chwili o pięć lat. I ludzie, którzy dawniej uważani byli za starych, chcą żyć pełnią życia, chcą z niego korzystać, nie chcą rezygnować zupełnie ze wszystkich przywilejów, przyjemności, chcą być aktywni na rynku pracy. A to stawia przed politykami, a także to daje nam e, możliwość zabrania głosu w ramach e, panelu na Kongresie Kobiet na temat tych wszystkich aspektów. Oczywiście kobiety są znacznie bardziej w wieku dojrzałym obciążone różnego rodzaju obowiązkami i odpowiedzialnością, zwłaszcza że w większości pracują, a jednocześnie wychowują dzieci, których wiek wchodzenia w dorosłość coraz bardziej się przesuwa, ale także opiekują się żyjącymi dłużej, ale niedołężniejącymi rodzicami. I to jest właśnie ta kwestia, która wymaga kompletnej reewaluacji poprzez polityków i rozpoczęcia bardzo poważnej dyskusji na ten temat, co dzisiaj znaczy starość, bo starość dzisiaj w rozumieniu gerontologów rozpoczyna się po osiemdziesiątym roku życia. W normalnych społeczeństwach zachodnich o stosunkowo wysokim poziomie życia i odpowiedniej profilaktyce, opiece zdrowotnej i w społeczeństwach żyjących w relatywnym ekonomicznym dobrostanie ludzie do osiemdziesiątego roku życia chcą być aktywni. I ta aktywność oczywiście jest zdeterminowana tym, jakie mają możliwości ekonomiczne. Jedni mogą korzystać ze swojego życia w okresie, kiedy nie muszą już pracować, inni z przyczyn konieczności, ale również z, z powodu wewnętrznej potrzeby bycia dalej potrzebnym i aktywnym chcą pracować. I to oznacza, że musimy się przybliżyć do tematu wielopokoleniowego środowiska pracy.
I musimy nie tylko o tym mówić, ale musimy przede wszystkim łamać bariery i stereotypy, uczyć ludzi, że w jednym miejscu pracy mogą być ludzie w wieku dwudziestu lat i siedemdziesięciu pięciu, a także musimy mówić o tym, co będzie się potem działo w momencie, kiedy ludzie wchodzą jednak w niedołężność i jak naprawiać system opieki zdrowotnej nad osobami, które będą jej wymagały i będą starzały, chorowały i umierały w lepszych warunkach niż w tej chwili system nam oferuje.